Witajcie, kochani, witajcie słonecznie, wiosennie, radośnie. Tradycyjnie wita was skryba, który spada z nieba po to, by to niebo troszkę przybliżyć w waszych sercach. A czymże niebo byłoby bez miłości, bez siły stwórczej, którą właśnie jest miłość, rozsnuwana przez każde stworzenie każdego dnia, a szczególnie na wiosnę. No ale czym miłość jest? Odpowiem wierszem. Choć napiszę ci wiersz, motyla zamknę w sobie. Tego słowo nie wypowie, ani serce nie odczuje, tylko świat zawiruje. Miłości, kochani, każdego dnia. Miłości, co czerpie radość stworzenia i w słów bukiety zmienia. Jakże piękniejszym jest świat, jeśli mówimy z miłością do naszych braci. A nawet jak nie mówimy z miłością, ale tą miłość mamy w sercu, to przecież jakże słodko brzmią wtedy te słowa. Tak jak tata, który napomina swoje dziecko, albo mama. Ale przecież czyni to z miłości, a dziecko o tym wie. Dlaczego nie możemy być tacy sami w stosunku do braci i sióstr? Dlaczego nie możemy pozwolić sobie na chwilę refleksji, że przecież to mój brat, to moja siostra, a ja jestem tym, który ma tą miłość podawać dalej. I tu taki ząg, bo patrzysz w oczy swojego szefa, groźnego, groźnej bestii w cudzysłowie. I myślisz sobie, jego kochać? Nigdy, niemożliwe. Jak ja miałbym go kochać? Za co? No za nic. No właśnie za nic. Właśnie jest problem taki, że jeżeli nie pokochasz go, to będziesz się gryźć z własnymi myślami i pielęgnować w sobie nienawiść, a to cię zeżre. Tak już jest z naszymi myślami. One nas zżerają od środka. Ta miłość wzajemna jest podstawą naszej wiary, prawdziwego chrześcijańska. Miłość prawdziwa do braci i sióstr. I ona jest zupełnie czymś innym niż to, co sączy się z mediów, a o czym wam wielokrotnie mówiłem, zwracając uwagę na obraz bestii. O czym ma myśleć twój brat czy siostra, jeżeli godzinami wpatruje się w telewizor i sączą mu do głowy wieści wojenne? O czym ma później rozmawiać? A jeśli pójdziesz na miesiąc urlopu, daj Bóg, żeby tak było, ale jeśli udałoby ci się gdzieś zaszyć w głuszy na miesiąc czasu, że obcowałbyś tylko z przyrodą i z własnym wnętrzem, no to jakie będziesz miał tematy do rozmowy? No właśnie, to samo się komentuje. Zobacz, co się dzieje z tym światem, jak gna na łeb na szyję ku przepaści. Zobacz, co próbują zrobić. Próbują nas zapędzić właśnie do tej przepaści. A przynajmniej zdestabilizować emocjonalnie.
I sprawić, byśmy wchodzili od jednej ściany do drugiej, obijając się o jedne newsy do drugiego. Ten lepszy, ten jeszcze gorszy, a ten najgorszy, a ja jestem w ogóle super, a tamten to jest beznadziejny. Ten lewak, ten prawak, ten centrysta, ten PiS, ten K O, ten P O, śme i T P, ten z kościoła rzymskokatolickiego, ten ze zboru takiego, tamten od świadków, ten od nieświe- nieświadkowych. Zobacz, non-stop bombardowani jesteśmy wzajemną nienawiścią, oceną jeden drugiego. Podczas gdy prawdziwe, prawdziwe rzeczy umykają sprzed naszego wzroku. Pan woła mocno, byśmy przejrzeli właśnie na oczy i dostrzegli rzeczywistość, która się wydarza. Wydarza się w świecie duchowym, czyli w twoim sercu. Chce się przebić poprzez twoje serce na świat. Pan chce objawić tobie to, co się dzieje. Posłuchaj słowa na dziś, a są to znaki czasu z Księgi Łukasza, Ewangelia Łukasza, rozdział dwunasty. Mówił także do tłumów. Gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie, deszcz idzie. I tak bywa. A gdy wiatr wieje z południa, powiadacie, będzie upał. I bywa. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże obecnego czasu nie rozpoznajecie? I dlaczego sami siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? I dalej, gdy idziesz do urzędu ze swoim przeciwnikiem, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, by cię nie pociągnął do sędziego, a sędzia przekazał cię do dozorcy. Dozorca zaś wtrąciłby cię do więzienia. Powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, póki nie oddasz ostatniego pieniążka. Pan powtarza te słowa ostatnio wiele razy. Wlewa je w moje serce po to, bym je mówił tobie, bym mówił do tłumów. Bo co? No bo to nie tylko chmura, która się podnosi na zachodzie i wschodzie. To nie tylko ulewy i deszcze, które są widoczne, ale obłudnicy, mówi Pan, do ludzi, którzy tego nie potrafią przyjąć w swoim sercu. Dzieją się znacznie, znacznie większe rzeczy w świecie duchowym, które się zamanifestują wkrótce. I chodzi o to, że ty jako chrześcijanin powinieneś to już umieć rozeznać. Pan woła, byś odwrócił się od obrazu bestii, od przekazów medialnych, które jątrzą i dzielą nas, a wycofał się do własnego wnętrza, gdzie usłyszysz i zrozumiesz i będziesz mógł rozpoznać znak czasu. Znak czasu, który pozwoli ci iść twoją własną drogą, o czym wielokrotnie mówiłem. To jest podstawa. Nie bądź obłudnikiem. Zrób to. Dlaczego? Dlatego, że to jest twoja przyszłość, twoja droga, droga twojej rodziny. Nie jesteś piłeczką ping-pongową, którą ktoś odbija. Nie jesteś piłką tenisową.
Ty jesteś chrześcijaninem i solą ziemi. Ty jesteś lampą, która ma być postawiona wysoko i oświecać drogę innym. A jak masz oświecać drogę, której sam nie znasz? Proste. Ba! Zobacz drugą część tego tekstu. Gdy jesteś w stanie sprzeciwu, gdy masz jakiegoś przeciwnika, to jest najwyższy moment, byś się z nim pogodził. To jest ten moment, gdy powinieneś pogodzić się z nim za wszelką cenę. Dlaczego? Dlatego, że rozpoczyna się, i to jest ważne, co powiem, rozpoczyna się sąd związany z odsiewaniem ziarna od plewy. A jest to sąd w twoim własnym duchu, własnej duszy. To już jest ostateczny. Jesteśmy, jakbyśmy byli, jakby to wytłumaczyć, przed, tuż przed furtką w jedną lub drugą stronę. I jest sprawdzanie, sprawdzam. Pasterz mówi sprawdzam, sprawdzam. Czarna owca biała, czarna biała, czarna biała. Nie jesteś czarną owcą, skoro tego słuchasz. I proszę Ciebie, Duchu Święty, pomóż właśnie tej siostrze, temu bratu, który teraz słucha, zrozumieć tę prawdę, która dzieje się w naszych sercach. Oto Pan stoi u drzwi naszego serca. Oto Pan spogląda na nasze serca i wpisuje na nich swój znak. To przychodzi Pan, oblubieniec, i daje szatę, białe szaty, szaty zwycięstwa na swoje gody. Błogosławieni, którzy są zaproszeni na ucztę baranka. Bądź zaproszony, przywdziej tą szatę. Nie bądź obłudnikiem, nie udawaj, że tego nie widzisz, nie czujesz. To, co się dzieje teraz w twoim życiu, zobacz sam, ile jest tak zwanych niespodzianek, tak zwanych znaków zapytania, że sam nie wiesz, jak to się dzieje, co się teraz dzieje ze mną. Zadajesz sobie może to pytanie. Tyle rzeczy się wyda- wydarza w tak krótkim okresie czasu, duchowych rzeczy, duchowych zjawisk, zjawisk niewytłumaczalnych, powodujących niekiedy bardzo skrajne emocje. To nie przypadek. Twoja dusza cała się wyrywa, wyrywa, by błogosławić Pana, by błogosławić Stwórcę, by wylewać miłość na innych. A ten świat i w cudzysłowie władca tego świata robi wszystko, byś nie zaglądał we własne wnętrze, byś kierował się w fałszywą stronę, byś był jednym z baranów, a nie z owieczek. To jest mój przekaz na dziś. Na dziś. Nie bądź obłudnikiem. Rozpoznaj moment, w którym jesteś. Bo czasy, które idą, będą ciężkie. One już są ciężkie. Są to momenty zdarzeń w dziejach opisane w Biblii, o których mówiłem na przestrzeni dwóch lat. Jest to moment zniewolenia, w skrócie powiem, narodu dwoma obręczami, o którym mówiłem w zeszłym roku. Jest to moment napędzania sąsiada na sąsiada, który lada chwila będzie miał miejsce. Jest to moment fałszywych przyjaciół, fałszywych sojuszy, o których nagrywałem odcinki pół roku temu, a które właśnie obserwujemy. I wreszcie będzie to moment, on już jest bardzo blisko, zburzenia Babilonu.
Ale zobacz, w jakiej kolejności ja to mówię. Wołam, byś sięgnął do swojego wnętrza, byś się zanurzył w Panu, w Stwórcy, byś chwycił Jego rękę, bo to jest podstawą do przetrwania tych zdarzeń. Ja nie opowiadam o tobie, tobie przerażających wieści, w cudzysłowie, z frontu, o zburzeniu Babilonu, jak to będzie, ile będzie cierpienia, ile będzie zła, uciekaj i tak dalej. Nie, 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 nie. Nie po to nagrywam te odcinki. Nagrywam je po to, by, byś wiedział, że masz oparcie w Stwórcy, by przynieść ci pociechę i, i przynieść nadzieję, którą daje Pan. Bo co z tego, gdy nagle się obudzisz, a świat wokół ciebie ulegnie nagłemu zniszczeniu? Nic ci to nie da, będziesz przerażony, ale gdy zakotwiczysz się w swoim sercu, będziesz czuł się pełen pokoju wokół cyklonu, pełen miłości, miłosierdzia i zrozumienia co do własnej sytuacji. I to jest ta siła. Z tego będziesz czerpał siłę, będziesz urodzajnym figowcem, który przetrwa te, to zamieszanie. Nawiedzę was karą za wszystkie wasze winy, mówi Pan w księdze Amosa w rozdziale trzecim. Nieprzyjaciel otoczy kraj. Zniszczona będzie twoja moc, Samario, i ograbione twoje pałace. Dlatego to, co mówiłem poprzednio, nawróć się, póki jeszcze jest czas. Nawróć się, czyli wróć do siebie, do swojego wnętrza, do relacji z twoim Stwórcą, który pozwoli ci to wszystko przetrwać i radować się. Bo prawdziwym dziedzictwem mieszkańców tych ziem jest radość, jest przetrwanie woli Bożej i radość. Radujcie się wraz z Jerozolimą, mówi Pan w rozdziale sześćdziesiątym szóstym Księgi Izajasza. Radujcie się i weselcie w niej wszyscy, co ją miłujecie, czyli co miłujecie ten kraj. Cieszcie się bardzo z nią wy wszyscy, którzyście się nad nią smucili, ażebyście ssać mogli aż do nasycenia. Z piersi jej pociech, ażebyście ciągnęli mleko z rozkoszą, z pełnej piersi jej chwały. Tak bowiem mówi Pan, oto ja skieruję do niej pokój jak rzekę i chwałę narodów, jak strumień wezbrany. Jak kogoś pociesza własna matka, tak ja was pocieszać będę. Wielokrotnie Pan zapewnia mnie w sercu, że taki los czeka naszą ojczyznę. Natomiast to nie jest ten moment. Na ten moment powinniśmy się przygotować, odwracając oczy od zła, którym nas karmią, od tej papki medialnej i zakorzenić się bardzo mocno w ożywczym strumieniu łask Pana, bo tylko one pozwolą nam wzrastać w tym trudnym okresie czasu. Więc to, co zaraz zrobię, to wyjdę na świat, wyjdę w przestrzeń i powiem: kocham Ciebie, Ojcze, kocham Ciebie, Panie, dajesz mi wszystko, co niezbędne do życia, mam co jeść.
Zrobię tak, zamiast wsłuchiwać się w kolejne przekazy typu wielki głód idzie i muszę zrobić wielkie zapasy, zamiast wsłuchiwać się, jak zrobić te zapasy. I tak dalej i tak dalej. Rozumiesz chyba, o czym mówię. Jeżeli Pan wleje ci w serce, że masz zrobić zapasy dla siebie, dla swoich współbraci, to to zrób. Ale jeżeli jest to przekaz medialny, który powoduje u ciebie niepokój, skłania cię do smutku, no to tego nie rób. To nie jest Boże. Przecież Pan jest moim pasterzem i niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach i prowadzi nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę i wiedzie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię, bo żyje On we mnie, a nie ja. Pan jest moim pasterzem i choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza, odgania od wrogów. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników i namaszczasz mi głowę olejkiem, a mój kielich jest przeobfity. Tak, ja wierzę, Panie, że dobroć i łaska idą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i że zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Ja w to wierzę, Panie, więc gdy próbują mnie nakarmić strachem, nienawiścią wzajemnie do brata, siostry, ja mówię, nie, Pan jest moim pasterzem i nie brak mi niczego, mam co jeść. A jeśli na tym pastwisku zabraknie pożywienia, to przecież Pan mi pokaże, gdzie mam iść, bo wiedzie mnie po właściwych ścieżkach. Dlaczego? Bo ma przez wzgląd na swoje imię, bo teraz żyje On, a nie ja, bo zaufałem Mu prawdziwie i nie muszę się już lękać, bo nie zaufałem Mu w połowie, w jednej trzeciej, w jednej czwartej, bo daję Mu swoje serce. Dlatego stół dla mnie zastawia wobec mych przeciwników, a dobroć i łaska idą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia. Błogosławię Cię z tą myślą, siostro i bracie. Wierzę, że nie jesteś obłudnikiem i sięgniesz do swojego serca i zrozumiesz, rozpoznasz znak czasu, a jeśli rozpoznasz, to zwrócisz się ku właściwym ścieżkom. Błogosławię Cię w tym wszystkim. Niech Pan Cię strzeże i umacnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.